Siema, siema, siema i jeszcze raz siema, to ja, Ninja Man. No i dzisiaj recenzujemy ostatni zestawik z Haulika, czyli statek, znaczy, no ten tutaj, jak widzicie, statek, czyli tutaj z uniwersum Kapitan Marvel, a zarazem Marvela. No i akurat to jest mój pierwszy zestaw, jeśli chodzi o to uniwersum Marvela. No i jest to zestaw Kapitan Marvel and the Skrull Attack. Czyli chyba Kapitan Marvel i Atak Skrulli. No nie wiem. No i dostajemy tu bardzo ciekawe figurki. Talos, Nick Fury to już może nie tak bardzo. Kapitan Marvel, no i kotek, Ghost, czyli taki powiedzmy deserek. No to otwórzmy to już. Dobra, tutaj sobie wspomogę się dwoma palcami, bo niektóre pudełka idzie ciężej tak zrobić. Dobra, tamtego nie musiałem. Tak jak w zestawie terenówka Rexa. Też chyba nie musiałem. Dobra, paczka numer 1. O, tutaj te blasterki do Kapitan Marvel. Nowy element. O kurde, myślałam, że trochę mniej naklejek będzie, ale tutaj dużo ich bardzo. I przeźroczyste. Tutaj możemy dopuścić, żeby jakiś pruszek się tam wtargł. Numer 3. Zobaczmy, ile konkretnie mamy. Aha, tu nie piszę. No to niestety. Mamy dwójkę. Z dużymi dosyć elementami. I nic. Aha, no dobra. Żeby było fajnie, to tutaj to postawię. No i sądzę, widzimy się, kiedy już zestawik zostanie przeze mnie złożony, a później będziemy go oczywiście oceniać, więc ja biorę się do składania. No dobra, dobra, słuchajcie, zestaw skończony i zbudowany i słuchajcie, na razie na niego patrząc nie mam absolutnie... <laughs> Ja trochę się mieszam. Absolutnie żadnych zastrzeżeń. Słuchajcie, zestaw jest kozacki. A serio, jeszcze ten kotek super jest, figurki są super. No na razie nie mam żadnych zastrzeżeń. Nowy element, taki blasterek. Często występuje w zestawach, ale takich bardziej heroicznych, a ja takich heroicznych zestawów aż bardzo nie miałem. No pokażę się? No nie chyba. No, po prostu tu jest taki super blasterek, który tutaj także ta Kapitan Marvel trzyma. Jak będziemy omawiać figurki, może nam się uda, powiedzmy, to wyciągnąć. No i na razie zajmijmy się statkiem, a później figurkami. Tutaj zrobiłem, trochę nie wyszło, no ale zrobiłem taką scenę, że po prostu tutaj ta Kapitan Marvel chce go udusić, czy coś.
Chwilę się nad tym pracowało, bo ta figurka nie chce się trzymać, ale no cóż. Dobra, dajmy temu całemu Talosowi, a na YouTube myślałem, że mówią Thanosowi. No dobra, nieważne. No to dajmy tam Kapitan Marvel, Talosa i Gus. Tutaj jeszcze ten plasterek, klocek. No i dobra. Słuchajcie, statek, zobaczcie, super wygląda, super. Tutaj może dużo studów, no ale wygląda sam w sobie super. Nowy elemencik taki poboczny, taka nowa kabinka. Tutaj możemy to tak odczepić, to nie wiem co jest. Tutaj także wyjmijmy tą figurkę. Może trochę minus, że te dwa studziki mogą nam wadzić przy wyciąganiu figurki. Dobra, siedź sobie na razie. Możemy sobie, słuchajcie, ustawić te skrzydła jak nam się podoba. No prawie jak nam się podoba. No ma to swoje ograniczenie, ale jest nam zalecane tak ustawić. Tutaj możemy sobie poustawiać te skrzydła. Nie do końca tak, ale możemy sobie poustawiać to. Ale jest zalecane w instrukcji tak. No i się tego trzymajmy. I tutaj, tam słyszeliście szeleszczenie, to tam sobie wsadziłem broń Nicka Fury'ego. Tak, taką broń ma. Lepiej później będzie to pokazać przy pokazywaniu figurek, więc tam możemy sobie jakąś postać włożyć. Na przykład zaproponujmy sobie Gus. No i tam sobie siedzi grzecznie kotek. Dobra. Słuchajcie, tutaj mamy coś takiego z obydwu stron. A, i taki plusik, że tutaj mamy fajne miejsce, żeby sobie ten statek trzymać i on gdzieś leci. A rzadko się tak kiedy w zestawach Lego zdarza, że mamy takie fajne miejsce. No i słuchajcie, wystarczy, że to czarne tak uderzymy lekko i nam statek strzela. Takimi właśnie elemencikami. A z drugiej strony jest dokładnie tak samo. Ja to może tak sobie tu dam. No i tak się będzie robić. XD. Dobra. Co jeszcze o tym statku? No. Słuchajcie, tutaj możemy sobie to na przykład podnieść. Ale to nie jest coś takiego super może. No dużo naklejek przeźroczystych w sumie. Same przeźroczyste były. Ale dało się to jakoś dobrze zrobić. Przynajmniej na miarę. Fajnie, bo możemy sobie, nie wiem, zrobić jakąś walkę na tym statku, bo właśnie tutaj dużo jest studów także. Jednak to jest plusik, a myślałam, że taki niewielki minusik. No.
Tutaj mamy, słuchajcie, że ten statek sobie leci jako. No i słuchajcie, już nie mam za dużo do powiedzenia o tym. Ale na serio bardzo dobra konstrukcja, bardzo mi się stateczek podoba. Wszystko na serio mi się w nim podoba. Tutaj mamy nawet takie światełko. Tutaj jeszcze gdzieś drugi powinno być, tylko nie wiem gdzie. Tutaj sobie to przyczepię mocniej, bo mi się tak chyba mocno nie przyczepiło. Tutaj też mamy, tylko że czerwone. Tam sprawdzę na podwoziach, znaczy na bardziej w dole. Tutaj niestety nie mamy tych, co się przesuwają, a tu mamy. To jest trochę dziwne. No to nic takiego. No tutaj, słuchajcie, powinien być jeszcze jeden taki klocek, ale go nie widzę, no. Ale na pewno więcej tu montowałem. No więc słuchajcie, na serio, statek mi się tak podoba, jak nie wiem. Kabinka jest także spoko. Tak, wmontowujemy ją. No i chyba omówiliśmy nasz stateczek. Nie ma tak dużo funkcji bawialnych, ale sam zestaw jest super. Tutaj gładziutki nawet taki jest spoko. No i uważam, że już możemy przejść do oglądania minifigurek. No dobra, no to pora na obejrzenie minifigurek. Zacznijmy od Kapitan Marvel, głównej bohaterki filmu. Tu ma właśnie ten cały blasterek. Twarzyczka jest taka trochę po prostu, No i taka radosna bardziej. Taka uśmieszek, włoski spoko są, a trochę inne może niż w filmie. No tutaj nawet tam na pudełku to widzę różnicę. No. Torcik jest bardzo dobry, ma tu taką gwiazdkę, trochę czerwieni jest, trochę ciemny, znaczy trochę czerni. Od tyłu jak się prezentuje? No, co za, słuchajcie, co za jakość. Jezu, jak to czasami ludzi potrafi wkurzyć. No Jezu, no! Jezu, no. No dodam tylko, że figurka nie ma nadruku na nóżkach. No i teraz widać, no. Tutaj widzicie takie też podobne, ma tu pas jakiś. No i uważam, że figurka jest jak najbardziej spoko, ale z tych wszystkich figurek najsłabszy jest Nick Fury. Tylko to nie ma sensu, bo ten Nick Fury, ja pamiętam, był łysy i miał opaskę na oko. Ktoś mi to zechce wytłumaczyć? No bo ja na tym filmie niestety w kinach nie byłem, więc możecie mi wytłumaczyć, dlaczego taki jest ten Nick Fury, może jakiś jego brat, no nie wiem, możecie mi to napisać w komentarzu, jeśli byliście w kinach na tym filmie, albo jeśli go oglądaliście po prostu. No. Jest to figurka Czarnoskóra. Takie nowe włoski u mnie akurat, fajne. Torsik, no krawacik, jakieś tutaj poszewka czy coś. Tam jakieś, nie wiem no jak to nazwać. Też muszki niestety są bez nadruku. Taka właśnie widzicie broń fajna. No, przypomnę, włoski są fajne. I nasz Nick Fury także dostaje taką twarz bardziej radosną. No i tu właśnie już taka bardziej rozwścieczona. Nie tak bardzo, ale jest. Może jeszcze raz Wam pokażę, bo słabo było widać. No widzicie, taka bardziej już postawiona. A tu taka radosna, jak będzie widać. No taki uśmieszek po prostu. Dobra. No i słuchajcie, no, nowy elemencik jakże, ale także super kotełek. Zobaczcie, zaraz Wam pokażę ten jego przodzik. Ale jakoś mi się poprawi. No jakoś, popraw się. Już jakoś. No tylko się pogarsza, no! No co za kurde, słuchajcie, nie wiem, no. 3 minuty my zmarnowali. Jezu, no durna jakość. No, tu, no tak mogę pokazać w sumie. Taki, słuchajcie, nosek, taki różowiutki, taki uśmieszek, takie fajne oczka. Tutaj taki brzuszek, słuchajcie. Od dołu nie ma nadruków, ale jest taka dziura dosyć. Ogonek, słuchajcie, taki giętki, fajny. Ale może Wam pokażę nadruki boczne. Jezu, no ile muszę na to czasu marnować. Nie no, napiszcie w komentarzu, czy też Was wkurza, jeśli macie słabą jakość nagrywania. Ech. No po prostu tutaj on ma takie właśnie paseczki, widać stąd bardziej. Takie paseczki ma, no i na głowie też ma, ale mniej widoczne. Ale ma na głowie. Uważam, że chyba lepiej by wyglądał bez tych na głowie. No i na koniec zła figurka najprawdopodobniej. Może to jakiś dobry gościu, tylko obrażony czy coś. Niestety też nie ma nadruków na nóżkach. Jest łysy, nowy element taki z uszami. Spoko, torsik taki posrebrzany, trochę różowego, znaczy fioletowego, co ja mówię. Tutaj tak samo.
Niestety ma tylko jedną twarz, no ale to by było widać. No i spoko na serio figureczka, bardzo dobrze wykonana nawet twarzyczka, w sensie dobrze nadrukowana. No i jeszcze może uda mi się tą Ghost lepiej pokazać. Ten Ghost to chyba jakiś kot Kapitan Marvel, nie jestem pewien. Może kot tego, Nicka Fury'ego. O, widzicie, takie paseczki, no słabo widać, no, przepraszam. Ale no było trochę chwilę lepiej widać tam. Więc super, jestem ucieszony, że mam takiego nowego pupilka. No i zakładam, że to raczej jest dobry bohater ten Ghost, ze względu, że ten cały Talos trzyma na ogonie tego kota, więc raczej został ten kot porwany bardziej. No. A czy celne? Celnąłem, ale także sprawiłem, że jeden naboik mi spadł. Czekajcie, no. No dobra, więc słuchajcie. Uważam, że do figurek też nie mam żadnych zastrzeżeń, więc widzimy się w podsumowaniu. No okej, słuchajcie, no to mamy podsumowanie tego filmiku. No i zobaczcie, ten serio przyznać, trzeba było dużo naklejek. No może nie tak dużo, ale no i tak dużo. Instrukcja no spoko jest, słuchajcie. No i zobaczcie tutaj, na zapasy. Brzydko to skleiłem, ale by mi się wysypało. Mam problem techniczny, bo mi właśnie klocek spadł, tylko nie mogę go znaleźć. Nie wiem. Dobra, znajdzie się prędzej czy później. Mamy, słuchajcie, tak, na zapasach taki klocek. Mały na serio klocek. Taki, taki zielony, czerwony taki kwadracik, niebieski kółeczko, czerwony kwadracik, tylko że nie przeźroczysty. Czarny kwadracik, szary kwadracik, trójkącik przeźroczysty, taki bardziej kremowy, do strzelacza element, technikowy taki element i to tyle. No tylko jeszcze ten jeden element mi wypadł, ale nie wiem, gdzie on jest. Więc ja go poszukam może, ale czuję, że chyba jednak mi nie wypadł. Mogłem się pomylić troszkę. Aha, jest! Dobra. Taką kuleczkę jeszcze szarą mieliśmy. No. Niestety tak bywa często, jak się klei taśmą. Więc słuchajcie, ocena jeszcze zestawu. No jakże inaczej, no 10 na 10 ludziska, no. Ten zestaw, no mówiłem, nie mam do niego zastrzeżeń, do figurek nie mam zastrzeżeń. Więc cóż miałem dać? No, na pewno nie 9 na 10. No słuchajcie, ten zestaw jest taki super, że nie wiem, normalnie zakup idealny. Bardzo podobnie mi się podoba terenówka Rexa, ale dałem 9,5 na 10, bo jednak tam miałem z jednym takie zastrzeżenie, ale nie takie bardzo duże.
No i miałem zastrzeżenie no do Kichiro, że kiedy nie miałem trochę gorzej, bo 8 na 10 dałem. No dobra, słuchajcie. No ale uważam, że budowla jest bardzo, bardzo dobrze dopracowana, więc słuchajcie, to tyle z tego odcinka, więc słuchajcie, do zobaczenia, papa i widzimy się w następnych odcinkach. Cześć!